Siemanko, witam was w unboxingu tam kilku saszetek, tutaj dwóch kart, kart e, saszetek Update Edition oraz Nordic Edition, takich dosyć e, większej ilości saszetek. Widzicie na unboxingu poprzednim, e, te saszetki chyba z trzy czy cztery były po prostu już były po prostu poprzecinane. cztery, tak chyba cztery, były tak cztery i były poprzecinane i było widać pierwszą kartę. Jaka jest, pewnie tutaj widzicie, takie się trafi, ale trafiły się no, świecące jakieś karty. Ale oni pewnie chcieli wydobyć te fans, te, czy nie, sorry, te legendy, czy nie legendy. Znaczy no najlepsze karty, Top Master, Legendy, Scandinavian Stars oraz, no dawaj obaj, oraz Dan, Danske Mestre. Więc zostały właśnie tak poprzecinane, dobra, więc tutaj sobie otworzę na początku dwie te karty, saszeteczki. Tutaj jaki fajny by jakiś był Game Changer lub e, legendy, bo to są tylko wartościowe karty. No oraz jakbym miał komplet lock, ale no to lock szesnaście, więc musiałbym dużo razy trafić. No i no, mm, świecąca karta Fans Favorite. I oraz jeszcze do Amerizinga. Mm, e, no i takie między karty Mandzukic takie. Dobra, nie będę ich pokazywał was, bo to jest jakieś tam... Pewnie każdy, czekajcie, to jest jeszcze ta saszetka. Och. Dobra. Znowu karta świecąca, mamy Fans Favorite, e, Scott Brown, są te, wiadomo, te karty, które się najbardziej, najczęściej trafiają w tej kolekcji. Bo jest ich dwie, czy tam jest ich mm, dwie. Dobra, nie będę wam pokazał, przecież każdy wie o tym. Dwie czy tam trzy karty są te karty, się po prostu tak często trafiają. No i mamy jeszcze tutaj jakiś komplecik kart, dobra. No i teraz danie główne, to była taka rozgrzeweczka. Saszetki dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście. Poszukujemy wszystkich tych kart Top Master, Legend, Scandinavian Start i Danske Mester. Na tych na dwóch mi najbardziej mi zależało, więc jedziemy. Mm. No, chciałem tak fajnie otworzyć. Dobra, kit. Co rozerwiemy. Dobra. Jeszcze są karty, są już fabrycznie zapakowane, więc git. Dobra. O, mhm. Xavi, Karik, Pepe i Christic, Christicio. Tak chyba. Dobra, kolejna saszeta. Tutaj będę miał trochę... Jeszcze kupiłem sobie album, więc będę miał gdzie to wkładać. Cazorla, Cezar, Chili, Silva i Piatow. Mm. Takie sobie. Na razie karty dosyć słabe.
Praktycznie bez żadnej wartości. No i widzę, że znowu będzie nic, chyba nic. Bulut, Robben, Fuchs, Kolarow, Baryt. No i tam. <clears throat> Bardzo słabe karty. Jakby takie specjalnie mi wybrali, żeby się nic nie trafiło. <laughs> Przypadek. Czyżby przypadek? Znowu nic, no nie wierzę, kurde. Martinez. Czekajcie, się skleiła. Nie. No jakiś leasing, ale no. Zostały mi trzy saszetki. Zobaczymy, czy coś dobrego trafimy. Na razie nic. No i znowu nic. No nie, nie wierzę. No nie wierzę, że nic się nie trafi. Xavi powtórka jeszcze, jaju. Perisic. Baten Kaka. Tutaj ktoś coś tam. Mm, dwie ostatnie nadzieje na coś dobrego. No jedziemy. No i znowu nic. No kur... Nie no, nie opyla się tego kupować. Nic się, nawet czy na świecące się nie trafiłem. Kompany. Ach, no jest chociaż jakaś Cristiano Ronaldo Star Player. No i ostatnia saszetka. <clears throat> No. A czekajcie, otworzę sobie ją. Patrzcie, tu mam nożyk. Taki fajny nożyk. Tylko jak ja mogę wyciągnąć? Dobra. Dobra, jest. I sobie ostatnią saszetkę otworzymy. Właśnie tak. Powolutku. Mm. No tępe są te nożyczki. No bez kitu. No kurde. Dobra. No i chyba otworzony. No nie mówcie, że nic nie ma, no nie wierzę, to z beznadziejnej saszetki. Ajajaj, takie beznadziejne, że nie wiem. Nie wiem, jak oni to patrzą po kodach, że nic nie będzie. No i patrzcie, no nic. Badstuber, Giovinco, Abatti, Danielo i jakiś leasing, ale to... No, nic nie trafiliśmy z lepszych kart. No tutaj są jeszcze z poprzedniego unboxingu, więc taka kubka się dosyć zbierała. Więc dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć, na razie.